Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z Ewangelii według świętego Łukasza z rozdziału 12 od wiersza 16 do 21. I powiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi pole dobrze obrodziło. I rozważał sam w sobie, co tu począć, bo nie mam gdzie pomieścić mych zbiorów. W końcu rzekł, to zrobię, zburzę me spichlerze, a zbuduję większe i tam zgromadzę wszystko zboże i moje dobra. I powiem sobie, masz wielkie zapasy dóbr na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego, głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie, komu więc przypadnie to, coś przygotował? Tak dzieje się z tym, kto dla siebie gromadzi, a nie jest bogaty przed Bogiem. Pan Jezus powiedział tę przypowieść w odpowiedzi na prośbę pewnego mężczyzny, który prosił go, żeby nakłonił jego brata do podzielenia się z nim spadkiem. Pan Jezus odmówił wzięcia udziału w sporze o majątek i posługując się przypowieścią, wyjaśnił, że ziemskie bogactwa są przemijające i nie mają żadnej wartości w przyszłym życiu, dlatego ci, którzy spolegają na nich, popełniają wielki błąd. Na sobie też nie możemy spolegać, bo nie będziemy żyć wiecznie na świecie. Człowiek, któremu pole przyniosło obfity plon, układał sobie plany na przyszłość. On postanowił zburzyć swoje spichlerze i wybudować większe, żeby potem odpoczywać i używać swych dóbr przez długie lata. Musimy przyznać, że ten człowiek był niemądry, bo zaraz po zrobieniu takich wspaniałych planów musiał umrzeć. Bóg, oznajmując mu, że w nocy umrze, zapytał go, komu więc przypadnie to, coś przygotował? Ten nieszczęśliwy człowiek musiał stwierdzić, że to wszystko, co nagromadził sobie, wkrótce przestanie być jego własnością. Jaką wielką głupotą jest gromadzenie dóbr nie dla siebie. Na pewno wielu powie, ja nie jestem głupim, bo nie gromadzę dóbr dla kogoś, tylko dla siebie. Zastanówmy się jednak, czy pewnego dnia to wszystko, co jest nasze, nie przestanie być nasze. Po śmierci nie będziemy mogli zabrać z sobą nic z ziemskich rzeczy. Cała nasza posiadłość stanie się wtedy własnością kogoś innego. Powinniśmy zatroszczyć się o rzeczy, które by były nasze na wieki.
Pan Jezus przykazał, żebyśmy starali się o nie. Oto Jego słowa. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Gromadzenie skarbów w niebie często jest połączone z pozbyciem się ziemskich dóbr. O tym napisał święty Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza następująco. Bogaczom tego świata nakazuj, żeby się nie wynosili i nie pokładali nadziei w niepewnym bogactwie, lecz w Bogu, który nam ku używaniu wszystkiego obficie udziela. A żeby dobrze czynili, bogacili się w dobre uczynki, byli hojni i chętnie dzielili się z innymi, gromadząc sobie skarb jako dobry fundament na przyszłość, aby dostąpić życia prawdziwego. Przykładanie serca do doczesnych rzeczy jest wielką przeszkodą w wejściu do nieba. Bogaci ludzie są narażeni na pokusę pokochania swego bogactwa, co jest grzechem. Z obserwacji wiemy, że niewielu bogatych ludzi potrafi oprzeć się pokusie pokochania swego bogactwa. Pan Jezus pewnego razu powiedział do uczniów: Zaprawdę powiadam wam, że bogacz z trudnością wejdzie do Królestwa Niebios. Jeszcze raz wam powiadam, łatwiej wielbłądowi jest przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Niektórzy bibliści twierdzą, że Pan Jezus, mówiąc o uchu igielnym, miał na myśli wąskie przejście dla pieszych, ale na to nie ma potwierdzenia historycznego. W 19 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza czytamy, jak pewnego razu przyszedł do Pana Jezusa pewien bogaty młodzieniec z pytaniem: co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Pan Jezus kazał mu zachowywać następujące przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak samego siebie. Na to młodzieniec odpowiedział: przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brak? Na co Pan Jezus mu odpowiedział: idź, sprzedaj to, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Młodzieniec ten jednak nie mógł się zdecydować na to. Jego miłość do bogactwa ziemskiego była większa niż do Boga. On wolał mieć skarb na ziemi niż skarb w niebie.
Jego zachowanie wskazywało na to, że nie przestrzegał dokładnie wszystkich przykazań, które Pan Jezus wymienił w rozmowie z nim. Przykazanie miłuj swego bliźniego jak samego siebie na pewno nie było spełniane przez niego, ponieważ on nie chciał się podzielić swoją posiadłością z ubogimi. Wyobrażam sobie, że nie jest łatwo bogatemu rozdać swoje posiadłości ubogim, ale pierwsi chrześcijanie to czynili. W 4 rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy, że ci, którzy posiadali pola lub domy, sprzedawali je i dawali pieniądze apostołom, którzy z kolei rozdawali je potrzebującym. W wyniku tego nikt nie cierpiał niedostatku. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Bóg na pewno z przyjemnością spoglądał na prawdziwą miłość swoich dzieci. Sami apostołowie świecili przykładem pod każdym względem. Oni wyrzekli się swoich posiadłości na samym początku i poszli za Panem Jezusem. Wspominam o tym nie po to, żeby nakłonić wierzących do sprzedania swoich domów, majątków i do założenia wspólnoty. Obecnie to by nie zdało egzaminu, ponieważ żyjemy w innym czasie i w dodatku miłość wielu znacznie oziębła. Wspomniałem o tym tylko po to, abyśmy sobie uświadomili, że nie powinniśmy uważać niczego na tym świecie za własne, tylko za Boże. My jesteśmy tylko dzierżawcami, bo gdy nas Bóg wezwie do siebie, to wszystko zostawimy. Obecnie ambicją większości ludzi jest zdobycie dobrej posady w celu zarobienia dużej ilości pieniędzy po to, żeby kupić sobie różne rzeczy. Wiem, że wszystko to, co ludzie kupują, przydaje się im w życiu, ale chcę powiedzieć, że nie warto zużywać na to tyle energii i czasu, bo istnieje wznioślejszy cel, którym jest zapewnienie sobie życia wiecznego. Spotkałem nie tylko zamożnych, ale także niezamożnych ludzi, którzy byli bardzo przywiązani do swoich materialnych dóbr i doszedłem do wniosku, że niekoniecznie trzeba być milionerem, żeby ulec pokusie pokochania doczesnych rzeczy. Można być zamożnym i nie przywiązywać serca do swoich posiadłości, a można być niezamożnym, a być skąpym i bardzo przywiązanym do odrobiny tego, co się posiada.
My wierzący powinniśmy zawsze być zadowoleni z tego, co mamy i nie powinniśmy iść śladami tych, którzy narzekają, że ciągle mają mało. W 6 rozdziale pierwszego listu do Tymoteusza apostoł Paweł tak napomina wierzących. Mając natomiast pożywienie i odzienie i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni. A ci, co się chcą bogacić, wpadają w pokusę i w zasadzkę oraz w liczne pożądliwości nierozumne i szkodliwe, które pogrążają ludzi w zgubę i zatracenie. Powinniśmy wziąć przykład z apostoła Pawła, który o sobie napisał w 4 rozdziale listu do Filipian. Nauczyłem się przestawać na tym, co mam. Umiem się ograniczyć, umiem też żyć w obfitości. Wszędzie i we wszystkim jestem wyćwiczony. Umiem być nasycony, jak i głód cierpieć, obfitować i znosić niedostatek. Amen.